Cześć, moi drodzy, znów mam dla Was super ofertę, ale tym razem z trochę innej branży, a mianowicie solidną zniżkę na ubezpieczenie dla nowych klientów Link cztery. Po kliknięciu na linku w opisie do tego filmu znajdziesz do piętnastu procent promocji na ubezpieczenie Twojego samochodu. Przy czym dwie uwagi. Po pierwsze, nie musi Ci się akurat kończyć ubezpieczenie, bo ten link będzie działał do końca tego roku. A po drugie, prośba, nie udostępniajcie tego linku na innych forach, na innych grupach. Niech to będzie promocja tylko dla widzów, dla fanów Zachar Off. Z góry dziękuję. I dziękuję również Link cztery, który daje szybki i prosty sposób zakupu polisy przez internet, przez telefon lub u jednego z agentów. Cześć, witam serdecznie po teście Mazdy sześć drugiej generacji. Test jedynki był kwestią oczywiście czasu, ponieważ Wasze przyjęcie tamtego testu było bardzo, bardzo optymistyczne, więc rozglądałem się za pierwszą generacją Mazdy sześć i przyjechała. Zapraszam.
Cześć, mam na imię Daniel. Przyjechałem z Warszawy z moją Mazdą sześć z roku dwa tysiące drugiego. Jest to model szóstka z najsłabszym silnikiem jeden osiem i instalacją gazową. Jest to moje pierwsze auto, posiadam je od roku i miesiąca. Moja Mazda ma już siedemnaście lat, w moim posiadaniu jest rok i od tego czasu zrobiła trzysta siedemnaście tysięcy kilometrów. W moim posiadaniu zrobiła ich siedemnaście, no prawie siedemnaście. I było to siedemnaście tysięcy bezawaryjnych kilometrów. Mam być szczery? Z rdzą jest okropnie.
No, oczywiście.
E, zaczniemy może od najbardziej widocznej części, czyli lewego błotnika. Są to najpospolitsze burchle. Po zimie wyszły kolejne. Kontynuując, mamy lewy próg z tyłu. Tu progu nie ma. Można włożyć palce bardzo głęboko. Jest koszmar, mówiąc szczerze.
Okej. Czy ty, kupując ten samochód, wiedziałeś o tym, że tego typu problemy cię czekają? Jak właściwie się kupuje pierwsze swoje auto ze świadomością, że no właśnie gnije?
<laughs> To tak. Pierwsze auto, pierwsza myśl to było: ja chcę auto szybkie, ja chcę auto nowe, ja chcę auto drogie.
Wiadomo.
Zostałem... Czyli tak jak każdy by chciał. Natomiast zostałem sprowadzony na, na ziemię przez tatę i mojego mechanika. Na początku ubzdurałem sobie Astrę H z silnikiem dwa zero turbo.
Mhm.
E, zostało mi to kategorycznie odrodzone ze względu na to turbo. I teraz bym podziękował mojemu mechanikowi, gdyż to turbo bym najprawdopodobniej zajeździł, bo zrobiłem pierwsze dziesięć tysięcy kilometrów praktycznie tylko i wyłącznie w mieście, więc y, turbo mogłoby czekać na swoją regenerację, bądź jeździć, świszczeć i pić olej. Mazdy szóstki wbrew pozorom trzymają swoją cenę, natomiast jeśli są to egzemplarze benzynowe, gdyż y, egzemplarze z dieslem totalnie nie trzymają swojej ceny i można je kupić nawet za dwa tysiące złotych. Natomiast te silniki są, krótko mówiąc, okropne. Jest to silnik wolnossak jeden osiem.
W Mazdach szóstkach były też montowane dwa zero, dwa trzy, dwa trzy z turbo w wersjach Mazda Speed oraz trzy zero V sześć z Fordów w wersji amerykańskiej.
Mhm.
Mi przypadła jeden osiem, jeden osiem z instalacją gazową, z której jestem niesamowicie zadowolony i pozwala obniżyć koszty jazdy, które są niewiarygodnie wielkie bez, bez instalacji gazowej, gdyż mówimy tu o minimum dziesięciu litrach w mieście benzyny.
Mhm. Okej, ale tą instalację już miałeś w momencie zakupu, czy musiałeś dołożyć zaraz po?
Instalacja była założona w dwa tysiące czternastym roku, natomiast ja staram się zachować ciągłość serwisów i całej instalacji, jak i całego auta.
Mhm.
Tak więc sam olej na przykład zmieniam po dziesięciu tysiącach kilometrów, jak to niektórzy robią w swoich droższych samochodach. Pewnie realne zużycie to będzie około dziesięć litrów, czyli za osiemdziesiąt złotych przyjadę czterysta kilometrów i daje nam to niebagatela dwadzieścia złotych za sto kilometrów, co jak na osobę, która dopiero skończyła liceum i zaczyna studia, jest, <laughs> jest kwotą jak najbardziej akceptowalną.
Mhm.
Moja Mazda mimo trzystu siedemnastu tysięcy nie pije ani mililitra oleju, co właśnie wczoraj sprawdzałem.
Mhm.
Sprawdzałem właśnie przed wyjazdem do Was i olej był w, właśnie w idealnym stanie między minimum a maksimum.
Mhm. Okej, czyli tak jak być powinno.
Jak fabryka chciała. Mazda jest podatna na rdzę, to wiedziałem nie od, nie od tamtego dnia i byłem świadomy, że kupując Mazdę wią-, wiąże się to z nieuniknioną opcją rdzewienia w dość szybkim tempie.
To wiemy.
Kolejne purchle rdzy mamy na klapie bagażnika yy, przy mocowaniu spoilera. Spoiler nie był moim pomysłem, natomiast domyślam się, czemu został zamontowany. Trzecie światło stopu. Mówiąc szczerze, mi nie, jak najbardziej nie przeszkadza ta płetwa. Nawet można powiedzieć, że się podoba.
Mhm.
Ale jeśli miałbym wybierać, czy płetwa, czy rdza, yy, to bym wolał nie mieć rdzy.
No.
<laughs> Tak.
Normalną blachę byś wolał w tym miejscu mieć.
Jak jesteśmy już z tyłu, to chciałbym wspomnieć o czujnikach parkowania, które wydaje mi się, że zostały założone przez mojego poprzednika. Tutaj możemy zaobserwować ewentualny jedyny efekt tak zwanego druciarstwa. E, <laughs>
Okej.
e, z racji, że ja nie jest...
Bardzo, bardzo mi się podoba, że masz takie bardzo lightowe podejście i dystans do swojego samochodu, ale w sumie jak masz pierwsze auto, wiesz, że kupiłeś coś do, do jeżdżenia, że tak powiem, to, to, to wiesz, to, to się nie powtórzy, to tylko jedno auto możesz mieć w takim trybie i się bawić tym, że akurat są różne, różne przygody.
Tak. No właśnie, to jest auto do jazdy. Dokładnie tak. Jest to auto do jazdy, nie do pokazywania, nie do ścigania się. Niestety sto dwadzieścia koni i masa chyba tysiąc czterysta kilogramów nie zachęca do szybkiej jazdy, bo odpłaca się to w bardzo wysokim spalaniem.
Mhm.
Przy bardzo energicznej jeździe Na, za osiemdziesiąt złotych zrobiłem dwieście dwadzieścia kilometrów.
Czyli dwa razy mniej niż dzisiaj jadąc spokojnie tutaj do Krakowa.
Tak. Dokładnie tak.
Mhm.
E, wracając do elementów druciarstwa.
No właśnie, szukam tego.
E, po uderzeniu w murek zderzak się odczepił, co można delikatnie zobaczyć na przykład tutaj.
Tak.
Natomiast z racji, że ja mechanikiem nie jestem, na mechanice się kompletnie nie znam.
A sam to naprawiłeś.
Nie. Zrobił to mój mechanik, którego poprosiłem o przymocowanie tego w jakikolwiek sposób. Domyślasz się, co to może być?
E, no pewnie guma do życia, wiadomo.
Otóż się zdziwię. Wkręty do drewna. <laughs>
Ale widać to?
Yy, tutaj delikatnie spas nie jest ten, jaki powinien być.
Gdzieś tam od spodu, nie? Mhm.
Natomiast nigdy się nie przyglądałem temu.
Tak, jak coś jest głupie, a działa, to znaczy, że nie jest głupie.
Dokładnie tak. I przypominam, jest to pierwsze auto. I chyba e, efektem tego wkrętu do drewna jest kolejne ognisko rdzy mnie zaszczyciło w tym aucie.
Tak naprawdę, póki co, jesteśmy dosyć monotematyczni. E, mówimy w kółko, że się nie psuje mechanicznie i że rdzewieje. Czyli no, póki co nowego nic jeszcze nie powiedzieliśmy, ale zrobiliśmy to bardzo zgrabnie.
Dokładnie tak. Bardzo nudne, ale jednocześnie niezawodne.
Nie? No i jesteśmy we wnętrzu, a we wnętrzu najtańsza nawet wersja z podstawowym silnikiem siedemnaście lat temu jak najbardziej nie skąpiła na miękkie tworzywa. Konsola jest całkiem fajna. Tutaj niżej w innym kolorze odcięte tworzywo już jest, już jest twarde, ale jeśli chodzi o cechy, które chyba w najnowszej szóstce też, czy w tej przynajmniej sprzed paru lat szóstce też były, że te, te, ten, ten tunel środkowy troszkę no, chodził, to chyba wciąż to jest tak podobnie, ale nie ma się czego czepiać, szczególnie, że to jest, tu też jest mięciutko, tutaj twardo, no tutaj w ogóle pod, pod, podłokietnik w ogóle nie istnieje w sensie jakiejś, jakiejkolwiek pianki, tutaj się łuszczy, no widać, że troszkę czas już w tym samochodzie jest zauważalny.
Natomiast podłokietnik od zewnętrzny jest absolutnie twardy.
To widzę, że ktoś zmienił, ty czy ktoś szybko?
Mieszek był, to jest fabryczny mieszek.
No co ty?
Tak.
W takim śmiesznym kolorze. Ktoś próbował prawdopodobnie kolorystycznie trafić w to i nie wyszło.
Tak. Dokładnie tak. Natomiast gałka to jest moja sprawa.
Mhm.
To jest marzenie z dzieciństwa, ósemka.
Okej.
Natomiast yy, nie chciałem za dużo wydawać na tą gałkę. Pokusiłem się o jeden ze słynniejszych chińskich sklepów.
Mhm.
Pewnie domyślasz się, jaki to jest sklep internetowy.
Tak, domyślam się.
Przyszło z dodatkowym logiem, które, które, o którym nie miałem najmniejszego pojęcia. Jeszcze chciałbym wrócić do wcześniejszej wypowiedzi o najbiedniejszej wersji.
No, no, no.
To jest tak jak z B M W.
Można wybrać najbiedniejszy silnik.
Ale dopakować...
Tak.
Okej, czyli to nie jest najbiedniejsza wersja.
I nie. W moim egzemplarzu brakuje tylko i wyłącznie podgrzewanych foteli, ewentualnie ksenonów i G P S-a.
A, dobra, to co jest? <laughs> Może tak.
Co jest? Mamy w dwa tysiące drugim roku dostajemy już klimatyzację automatyczną, tempomat, A S R, mm, radio C D, na, mm, niestety bez zmieniarki i dostajemy tylko jednego fejka, na którym jest przycisk od gazu i jedną zaślepkę, która była tylko i wyłącznie w...
Mhm.
Tu nie było zaślepienia tylko i wyłącznie w najbiedniejszych wersjach, gdyż to było na kasety.
Zadziwia mnie zakres regulacji, bo kierownicę, jak wsiadałem, to ustawiłeś mniej więcej w tym, w tej pozycji i wydawało mi się, że to już jest koniec i że będzie tak odrobinę za daleko, ale widać, że da się, da się jeszcze wyciągnąć.
Dokładnie tak.
Zresztą ja jestem w takiej pozycji dosyć leżącej, o, ustawiając bardziej pionowo, no to jest naprawdę bardzo dobrze. Poza tym jest też regulacja na wysokość, więc gdyby było mi za daleko, to zawsze mogę minimalnie się podciągnąć do góry i, i ta kierownica jest jeszcze bliżej, a nad głową wciąż jest duży zapas, bo nawet po takim podniesieniu się mam cztery palce, a jak zjadę jeszcze niżej, to mam i prawie że pięć palców wolnej przestrzeni, więc naprawdę na wysokość tutaj nie brakuje. Zresztą w każdym innym wymiarze też jest dobrze. Z przodu. A tak to wygląda z tyłu i muszę powiedzieć, że wcale nie jest tak źle, bo na kolana miejsca może nie mam już zbędnej przestrzeni, ale tutaj fotel minimalnie się ugina, bo brakuje mi może jednego centymetra, ale trzeba przyznać, że też wykończenie fotela jest takie wręcz przyjemne. Nie wiem, co to za materiał dokładnie, ale jest to znośne. Pod fotelem miejsca jest tak trochę na wcisk, czuć tam jakiś element konstrukcji, który mi troszkę przeszkadza. I nad głową też jest na wcisk, ale też się mieszczę, bo tutaj podsufitka jest ukształtowana odpowiednio, więc nawet dwumetrowiec tutaj siedzi bez jakiegoś wielkiego garbienia się. Także no, trzeba przyznać, że ktoś w Japonii pomyślał już w pierwszej generacji Mazdy o tym, aby nawet czterech dwumetrowców spokojnie mogło na dłuższej trasie podróżować komfortowo. No to skoro z przodu jest dużo miejsca, z tyłu już dużo miejsca, no to pewnie i w bagażniku jest tego miejsca mnóstwo, prawda?
Strzał w dziesiątkę, Zacharze.
Tu mamy potężny bagażnik, miejsce na dojazdóweczkę. Oczywiście w środku lata łańcuchy, łańcuchy śniegowe, no bez tego też bym nie wyjeżdżał do Krakowa, absolutnie nie wiadomo, co tu się wydarzy.
To kto wie.
Wiadomo, jakie są teraz warunki, anomalie, anomalie pogodowe, więc słusznie, że zabrałeś to ze sobą.
No. Podstawowe wyposażenie mojego samochodu.
Dokładnie.
Nikt nigdy nie wie, kiedy zima zaatakuje.
<laughs> Dokładnie tak. Dobrze, myślę, że tutaj nie ma co się przyglądać Temu bagażnikowi jest potężny. Jeszcze mam pytanie o to, o to czarne logo. To twoja sprawka?
Samoróbka. Jedna z dwóch. Jest tu zrobione logo przeze mnie i z tyłu grill jest pomalowany też na czarno, czarnym matem z przodu.
Z przodu. Mhm.
Zgadza się. E, pomalowałem taki srebrny element i logo na czarno. Raz zrobiłem to beznadziejnie, jedną warstwę czarnego matu i miałem tak zwane, tak zwany grill Oreo, <laughs> czyli biało-czarny w kropki.
No.
E, natomiast teraz zabrałem się do tego porządnie, położyłem trzy warstwy matu, dwie warstwy bezbarwnego matowego i myślę, że będzie się trochę trzymać.
Przy tego typu samochodach wrażenie z jazdy trzeba postrzegać troszkę przez pryzmat tego, czego ty właściwie pod tym względem od niego oczekujesz, nie? Chcesz się nauczyć, chcesz się przemieszczać oczywiście z punktu A do punktu B, chcesz zrobić to w miarę tanio e, i chcesz, aby samochód no, nie był takim ostatnim mułem na światłach, nie?
Tak.
E, więc pytanie, czy dla ciebie kwestie prowadzenia tego auta były e, no, jakieś szczególnie istotne?
E, chodziło mi głównie o komfort siedzenia.
Mhm.
E, natomiast na przykład na wyciszenie to w ogóle nie zwracam uwagi, gdyż e, lubię posłuchać muzyki głośniej albo podcastów. To w ogóle wtedy nie zwracam uwagi na ten cały szum, który jest.
Mhm. Tak. Wrażenie z jazdy takim samochodem e, to nie jest coś, co ma widza w tym filmie chyba pochłonąć.
Nie.
Bo, bo ten samochód ma jechać, tak?
Ma jechać i ma być, i ma być wygodnie.
E, właśnie jedziemy. Tak, ma jechać, ma być wygodnie i, i ma więcej czasu spędzić na drodze niż w serwisie, tak?
Dokładnie tak.
Więc generalnie temat, e, jeśli chodzi o wrażenie z jazdy, <laughs> jest, jest, jest zamknięty.
Że...
A tak poważnie to e, nie byłbym aż taki sceptyczny, jeśli chodzi o te sto dwadzieścia koni, bo wydaje mi się, że samochód całkiem, całkiem żwawo przyspiesza, a teraz zrobiłem to z czwórki i, i też się całkiem fajnie zbierał. Teraz z trójki robię to, a, niewiele lepiej.
<laughs> Trzeba...
Okej. No wiadomo, nie jest to rakieta i czuć, jakby on był taki z przyczepą, e, że coś tam, ale, ale, też, ale też nie jest mułem, umówmy się. Moje pierwsze auto miało siedemdziesiąt pięć koni, twoje ma sto dwadzieścia, no moje ważyło tonę, twoje waży tonę czterysta, więc proporcjonalnie pewnie jesteśmy w podobnej lidze przyspieszeń, tak?
czterysta? Coś takiego. Tak. Można tak rzec.
I ja byłem bardzo zadowolony ze swojego Tipo, więc umówmy się, umówmy się, nie jest źle jak na pierwsze auto. Tym bardziej przypuszczam, że twój tata, tak jak wspominałeś, Odradzał ci Astrę Turbo, ale też odradzał ci z tego prostego powodu, że to byłby samochód jak na pierwsze auto trochę szybkie, nie?
Tak, zdecydowanie. To miało chyba już siedem sekund do setki, tu mamy dziesięć albo jedenaście.
No wiesz, no jak weźmiesz na pierwsze tak. auto takie, co ma siedem sekund do setki, to przy trzecim gdzie wylądujesz? Przy Turbo S-ie? Wiesz, o co chodzi?
No właśnie.
Dobrze jest zacząć spokojnie i potem urywać sekundę w kolejnych samochodach, żeby mieć jakby przyjemność przez całe życie, a nie przy trzecim aucie dobić do trzech sekund i potem się zastanawiać, co z tym zrobić.
Dokładnie tak. Dokładnie. Jak tu wykrzesać jeszcze więcej mocy.
To dokładnie. Nie wiem, czy tu nie jest efekt podobny jak w Maździe drugiej generacji, który, który występował również podczas jazdy testowej. Czyli wciskamy gaz i samochód po pewnym czasie dopiero zaczyna jakby technicznie rzecz biorąc przyspieszać.
E, rozumiem, o co chodzi i też...
Ja zdejmuję nogę z gazu, on się toczy, wciskam gaz i on, i on robi taki, takiego mikrokangura, tak?
Tak. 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 Dlatego jestem przyzwyczajony, żeby delikatnie po prostu przyspieszać, bo wtedy robi się to płynnie. Na...
To chyba przy dwójce omawialiśmy ten sam problem. Ale jeśli chodzi o, o, o skręcanie, to jest to takie bardzo leniwe, komfortowe tak. auto, które, no, przy którym no, trzeba się sporo nakręcić, aby, aby ono zechciało skręcić. Tak obiektywnie trochę jest, nie?
No
Nie wiem, ile to ma od skrajnej pozycji do skrajnej pozycji, ale przypuszczam, że całkiem sporo kręcenia by było przed nami.
dwa i pół raza?
Dwa i pół, tak?
Dwa i pół.
To nie tak źle, ale to, ale to jest kwestia właśnie tego, że w okolicach zera ono jest takie, że popatrz, możesz zakręcić dosyć mocno, a ono i tak, tak pi razy drzwi.
Tak. <laughs> Można sobie jechać i delikatnie machać lewo, prawo, auto jedzie praktycznie prosto.
Tak, i, i nic. I nic, dokładnie. No zrobimy test łosia.
Oczywiście, czekałem tylko na to. <laughs> Miałem się samemu pytać, czy przy takim aucie, czy w takim aucie jest w ogóle możliwość i czy się podejmiesz.
Czy, czy na pewno będzie? A, a co? Ja, ja twierdzę, że jak auto nie jest e, zdolne zrobić testu łosia poprawnie przy pięćdziesięciu na godzinę, to nie powinno wyjechać na drogę. To, to, to jest jakby tak banalne, jak po prostu na światłach się zatrzymać.
Rozumiem. No, a klasa przed, po pierwszym wypuszczeniu to to na pewno nie jest.
No, ale to był test łosia, który był robiony przy znacznie wyższej prędkości, bo ja tak mówię test łosia, ale to jest test łosia, który ja jestem w stanie tutaj zrobić przy pięćdziesięciu na godzinę, bo tu są co chwilę takie ograniczenia. Trochę nim rzucało, trochę nim rzucało, ale to no cóż, no. Zawieszenie komfortowe e, nastawione jest na to, żeby połykać te wszystkie studzienki przede wszystkim, a nie na ostre zakręty.
Dokładnie tak.
No swoją drogą pojechaliśmy tak, jak chcieliśmy. Trochę nim rzucało, no, no tył, tył jakby żył własnym życiem i to tak w sumie już od pierwszego manewru, od pierwszej części manewru czuć to było. No ale co zrobić? No Za to jedź na wprost jadąc czujesz się bardzo dobrze, bo komfortowo.
Tak. Jak mam być szczery, to ten dźwięk jest dla mnie przyjemny.
To znaczy on, on, on powoduje trochę rezonansów gdzieś tu i ówdzie, plastiki drżą.
Jak, jak ryknie. Tak.
Natomiast, e, natomiast samochód no, no na dłuższą metę, to, to, to tak jest często, że wsiadasz do samochodu, który nie ma zbyt mocnego silnika i mówisz, ale o co ci chodzi? No jedzie, nie? I teraz tak, jedziesz na przykład godziny, coraz bardziej zaczyna ci to doskwierać. I, i to potrafi wyjść po dłuższym czasie. Na przykład ja tak miałem z nowym G L E trzysta D, który, no wiesz, to jest szybkie auto, mnóstwo mocy i tak dalej.
Mhm. Taki, tak.
Ale po pierwszym dniu już czułem, że coś nie halo, ale po drugim stwierdziłem, że się po prostu nim nudzę.
Aha.
Że brakuje jeszcze jednak, trochę brakuje. E, tutaj u Ciebie w sumie wychodzi mi to dosyć szybko, bo po dwudziestu minutach jazdy dochodzę do wniosku, że rzeczywiście parę koni by się przydało, nie?
No. Dokładnie.
No, ale, ale no, no pierwsze auto, to jest koniec tematu. Tutaj będzie taki kawałek i z dziewięćdziesięciu do zera. A nie, jest okej, jest okej.
Jakiekolwiek wyciągnięcie usterek jest dla mnie na rękę, bo...
Wiesz, to nie jest przegląd techniczny, więc come on.
No nie.
Nie będziemy tutaj punktować, co tu można jeszcze naprawić, poprawić albo dokręcić.
Ale...
Bardziej chodzi o ogólne wrażenie, które, które szczególnie przez pryzmat auta pierwszego jest mega fajne.
Tak.
Chciałbym mieć takie pierwsze auto. Chciałbym Cię zaprosić do subskrypcji mojego kanału. Możesz mnie też śledzić na Facebooku i Instagramie, gdzie już dzisiaj możesz zobaczyć auta, które na kanale będą dopiero za parę tygodni. Linki znajdziesz w opisie. Zapraszam. W ramach podsumowania proponuję odnieść się do Twoich osobistych doświadczeń z tym samochodem jako pierwszym autem dla młodego człowieka. Czy Twoim zdaniem po roku użytkowania to auto spełniło pokładane w nim nadzieje? Czy nauczyło Cię czegoś, czego miało nauczyć jako młodego kierowcy? Czy Cię zaskoczyło pozytywnie bądź zawiodło? Coś w tym kierunku proszę, powiedz, jak to czujesz?
Po pierwsze, zaskoczyło mnie pozytywnie tym, jak łatwo się prowadzi tak duże auto. Z początku byłem przerażony tym samochodem, gdyż chciałem Mazdę trójkę w sedanie. I szóstka jest zdecydowanie większa, jeśli chodzi o kuperek.
Czy to był taki naturalny odruch? Ja na początku to bym chciał małe auto, żeby wszędzie się zmieścić i tak dalej, tak?
Do... Teoretycznie tak, był to w pewnym sensie ten odruch, lecz to był, chciałbym jednak trochę większy. Ja nie chcę aż tak małego.
I bo stwierdziłem, że jak się nauczyłem jeździć, teoretycznie przynajmniej, e, takim małym, to wypada się przesiąść w coś deko większego, żeby móc dalej trenować. Mhm. I stwierdziłem, że Mazda trójka w sedanie będzie dla mnie idealnym wyborem. Też właśnie zawsze chciałem mieć albo sedana, albo kupę. To chyba takie naturalne dla młodego chłopca.
Tak. Tak.
<laughs> Ciężko w moim budżecie było znaleźć trójkę w sedanie, niezgniłą do końca, <laughs> z instalacją gazową i właśnie y, sprawną technicznie.
Ten samochód wbrew pozorom nie jest w jakimś fa- fatalnym, tragicznym stanie, prawda? To jakim cudem przeskoczyłeś właściwie o, o rozmiar w górę i, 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 i kupiłeś ostatecznie szóstkę, skoro polowałeś na trójkę?
To był w sumie zupełny przypadek. Wracaliśmy z moim mechanikiem z oglądania trójki w sedanie z, z gazem, e, która też miała rdzę i do wymiany magiel, dwa wahacze i do ogarnięcia jeszcze gaz. Więc e, kategorycznie stwierdziłem, że tego auta nie chcę i wracamy do Warszawy, bo to było akurat pod Warszawą, tak z pięćdziesiąt kilometrów. Mhm. I w drodze powrotnej przeglądałem Otomoto, O L X, czyli tak jak to się robi podczas kupowania samochodu. I natrafiłem właśnie w Warszawie, niedaleko miejsca, gdzie mieszkam, na Saskiej Kępie, na tę oto Mazdę. I było już totalnie ciemno, ale zdecydowałem się z moim mechanikiem pojechać. E, ufałem mu bezgranicznie, więc tylko sprawdził silnik, jak pracuje, zawieszenie i skrzynię. Powiedział, że jest dobrze i żeby brać. Za...
Żałujesz?
W żadnym wypadku nie żałuję. Może żałuję wersji, gdyż wydaje mi się, że liftback byłby deko poręcz-, poręczniejszy, bardziej praktyczny, gdyż mniej mogę wsadzić, bo tak jakby ta sfera załadunku jest mniejsza niż w liftbacku. Kombi natomiast nie rozważałem. To jeszcze nie ten moment w życiu.
No wiadomo, to jeszcze za trzydzieści lat poczekaj. Cieszę się, że Ci się auto spodobało. Cieszę się, że to twoje pierwsze auto Cię nie zawiodło i jesteś uśmiechnięty tutaj, opowiadasz o nim z przyjemnością. O to chodzi, bo to pierwsze auto to jest bardzo ważne auto, bo ono zostaje później i tak jakoś jego cień za nami gdzieś tam kroczy przez wszystkie kolejne auta i, i wszystko do niego pośrednio też porównujemy, więc dobrze Ci się udało i to twoje pierwsze auto jest takie, jakie sobie wymarzyłeś, a nawet o rozmiar większe.
Tak. Dokładnie tak.
<laughs> Dzięki za zaprezentowanie.
Ja również dziękuję.
Bezpiecznej jazdy, szerokości, bezawaryjnej jazdy i dla Was wszystkiego dobrego. Dzięki za obejrzenie filmu. Pamiętajcie o subskrypcji i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!